Witam na kanale Winnydegustator, ja nazywam się Piotr Sałek, a dzisiaj kilka słów e, o Rieslingu. Jeszcze do tej pory na kanale Rieslinga nie było, a to jeden z najważniejszych białych szczepów, więc kilka słów plus e, degustacja. Ja w międzyczasie będę otwierał wino i, i coś powiem. Także e, jeżeli chodzi o Riesling, ojczyzną Rieslinga są, jak sama nazwa mówi, Niemcy. E, tam został najbardziej spopularyzowany. Główne regiony to Mosel, Pfalz, Rheingau, jest ich też oczywiście więcej. I Riesling potem też powędrował dalej na cały świat. Oczywiście dużo się robi we Francji, w graniczącej, graniczącym regionie z Niemcami, czyli Alzacja, ale też robi się w okolicach Waszyngtonu w U S A, Nowa Zelandia, nawet trochę w Australii, także to jest dosyć popularny szczep. Natomiast jeżeli chodzi o sam szczep, to jest szczep praktycznie chyba najbardziej kwasowy, jeżeli chodzi o białe wina i bardzo aromatyczny. I te wina mogą być od wytrawnych po bardzo słodkie, szczególnie właśnie w Niemczech. I teraz w Niemczech mamy takie, dzisiaj mam akurat wino z, z Francji, natomiast jeżeli chodzi o Niemcy, jest w zasadzie zupełnie inaczej to wygląda niż w reszcie świata. Czyli generalnie na całym świecie Rieslingi robi się wytrawne i takie one są, chyba że jest coś napisane inaczej, tak? Natomiast w Niemczech zwykle Rieslingi właśnie są bardziej słodkie, chyba że jest napisane, tak? Czyli jeżeli jest napisane trocken, jak zobaczycie sobie na Rieslingu z Niemiec trocken, to znaczy, że jest wytrawny. W przeciwnym razie yy, będą to yy, różne możliwości. Czyli mamy tak, powiedzmy, Rieslingi w Niemczech dzieli się na zawartość yy, cukru resztkowego, która po prostu zostaje yy, w winie. Im więcej go jest, tym oczywiście wino jest bardziej słodkie, czyli idziemy sobie od kabinet, to jest taki naj, naj, najlżejszy styl, taki w zasadzie uważany za wytrawny, czyli oprócz trocken może być napisane kabinet i to znaczy, że wino jest wytrawne. Potem mamy Spätlese, czyli to jest tak zwany późny zbiór i on już ma około dwadzieścia do trzydziestu procent więcej tego cukru resztkowego, więc ta słodycz jest wyczuwalna. Potem mamy Auslese, Beerenauslese, Trockenbeerenauslese, no i Eiswein. Eisweiny to są w ogóle wina, które są zbierane gdzieś w okolicach końca roku i po prostu kiedy czasami jest właśnie nawet tak, że te kiście są po prostu przy, przymarznięte, dlatego się nazywa Eiswein. Natomiast oczywiście im te wina są słodsze, czyli tak jak tutaj czytałem na przykład Auslese, Beerenauslese, Trockenbeeren, to, to one tym bardziej są droższe, tak? Bo wydajność z takiego winogrona po prostu jest mniejsza. Często to są małe butelki. No i te wina potrafią kosztować po kilka tysięcy złotych. Nie robi się ich co roku, więc naprawdę to są, to są wyjątkowe wina, po prostu wina deserowe. Natomiast w reszcie świata oczywiście zapomniałem też wspomnieć o Austrii, która słynie oprócz Gewürztraminera i Grüner Veltlinera słynie właśnie też z Rieslinga. Natomiast dzisiaj mamy wino, wino z Alzacji, czyli Francja. Alzacja to jest region właśnie położony przy granicy z Niemcami. Producent Trimbach, bardzo znany producent, przewodnikowy, ceniony, Riesling Reserve, czyli powiedzmy taki troszeczkę lepszy. Ja za to wino dałem dwadzieścia jeden euro. No i Robert Parker ocenił je na dziewięćdziesiąt jeden punktów. Zaraz zobaczymy, jak ono mi będzie też smakowało, jak będzie wyglądać. Jeżeli chodzi... A i tak, w zasadzie generalnie na całym świecie te Rieslingi też będą różne, tak? Bo na przykład Niemcy są też krajem położonym bardzo jakby na północy, w związku z czym te Rieslingi zwykle są właśnie takie no, bardzo kwasowe i też lżejsze, jeżeli chodzi o aromaty, tak? Natomiast im bardziej pójdziemy na południe, tym więcej jest owoców cytrusowych, czasami właśnie jakieś mango, liczi, takie rzeczy też się, też się zdarzają. Natomiast Aust-, francuski Riesling, właśnie ten z Alzacji, ponieważ Alzacja jest położona przy granicy niemieckiej, jest dosyć podobny, zbliżony jest do właśnie Rieslinga niemieckiego. Jest wysoka kwasowość, takie akcenty mineralne, czyli powiedzmy skały, krzemienia, takie rzeczy. E, mogą być nuty kwiatowe. Zobaczmy. O właśnie, pierwsze co to są właśnie nuty kwiatowe. A, co jeszcze nie powiedziałem o jednej rzeczy. Bardzo często już w takich lepszych Rieslingach też pojawiają się e, takie akcenty, a, jakby to powiedzieć, nafty, benzyny, coś takiego. To nie jest nic złego, to zwykle to już są takie, takie naprawdę wyższej klasy Rieslingi, gdzie mm, no za dwadzieścia złotych takiego Rieslinga nie znajdziecie, tak? Ale, ale generalnie w wyższej klasy Rieslingach takie akcenty się pojawiają, absolutnie to nie jest nic złego. No tutaj głównie aromat kwiatowy, może właśnie trochę jakieś takie białe owoce typu liczi, coś takiego, ale ładny, naprawdę ładny. Taki właśnie kwiatowy, ale taki bardziej też przypomina taki jak na przykład lipa, właśnie jak jest miód lipowy, coś takiego, to, to też taki delikatnie słodki aromat.
Bardzo dobre wino. Oj. Idealna kwasowość. Właśnie jeżeli mówimy o tej wysokiej kwasowości, ona tutaj jest. Ale też czuć trochę cukru resztkowego. Nie wiem ile jest, bo, bo też no, nie jest tutaj podane, musiałbym szukać gdzieś na stronach producenta. A nie powiedziałem, alkohol trzynaście i pół procent. No i tutaj mamy rocznik dwa tysiące dziewiętnasty. Riesling też jest generalnie winem, które nadaje się do starzenia. Ale wino jest intensywne, kwasowość jest przeszywająca, jest bardzo orzeźwiające, takie cytrusowe, właśnie taką mm, czuć cytrynę, pomarańcze, może nawet bardziej cytrynę, nawet bardziej limonkę. Jest bardzo, bardzo odświeżające to wino, bardzo. Długo się trzyma, wysoka kwasowość, intensywność jest duża. Mam jeszcze od tego producenta jeszcze wyższe, wyższe wino, więc pewnie kiedyś, kiedyś na kanale będzie, ale ono też nadaje się ewidentnie do starzenia, więc jeszcze może sobie po prostu po, poczekać. To wino jest idealne do picia, natomiast też kwasowość, jakby jego potencjał też jest, więc jeszcze, jeszcze kilka lat e, może sobie poczekać, także myślę, że powiedzmy typu do dziesięciu lat e, spokojnie takie wino może sobie po prostu posiedzieć. Zobaczmy jeszcze raz. Idealne na upalne dni. Naprawdę jest świetne. Bardzo dużo właśnie takich akcentów. Delikatna goryczka jest, taka trochę przypominająca, jakbyście jedli na przykład właśnie grejpfruta. Także naprawdę mega, mega orzeźwiające, fajne wino. dziewięćdziesiąt jeden punktów, ja bym mu dał nawet dziewięćdziesiąt dwa, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe wino, więc zdecydowanie polecam. No, jeżeli chodzi o cenę, jakość w Polsce nie znalazłem, bo, bo no akurat mimo, że ten producent jest znany, jeszcze zobaczymy, ale, ale, ale nie znalazłem. No to też ceny pewnie na pewno nie będą niskie. Chociaż na winello kropka p l, sekundkę, to, to, to zobaczmy, bo coś tutaj pokazuje. No tak, jest, jest to wino, a tylko nie jest rezerwa, tylko jest zwykły, dziewięćdziesiąt dwa złote kosztuje, winello kropka p l. dziewięćdziesiąt punktów Wine Spectator przyznał. Także, także ewentualnie to wino jest i nawet to jest chyba ten sam rocznik. Nie jest tutaj napisane, ale, ale tak mi się gdzieś wydawało. No niestety nie jest napisane, jaki to jest rocznik. Mniejsza z tym, generalnie wino jest bardzo ciekawe. Na koniec muszę jeszcze powiedzieć to, to jest dosyć ważne, że ciężko jest zrobić Rieslinga. To nie jest łatwy szczep, a tak jak na przykład Chardonnay.
i nie wszędzie się udaje. A czasami też może być po prostu zbyt kwasowy, nieznośny i za dwadzieścia złotych nie kupicie po prostu dobrego Rieslinga, więc jeżeli na przykład czasami kupujecie sobie, nie wiem, w Biedronce czy w Lidlu i chcecie sobie kupić tanie białe wino, to raczej Rieslinga odlecam, odradzam, bo, bo no po prostu Rieslingi, żeby były dobre, one troszeczkę muszą kosztować, czyli zdecydowanie trzydzieści złotych plus, no to wino to jest raczej pewnie gdzieś sto dwadzieścia sto trzydzieści złotych. I to jest naprawdę dobre wino, tak? Ale myślę, że tak za pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych już piłem wielokrotnie bardzo ciekawe Rieslingi, też orzeźwiające, które są naprawdę ciekawe. Także bardzo polecam i do następnego kieliszka. Hej.